Safari to wygodny i kompaktowy wózek spacerowy marki Quatro, zaprojektowany zgodnie z najnowszymi trendami mody i z największą dbałością o bezpieczeństwo użytkowników. Stylowe dodatki i praktyczne rozwiązania sprawiają, że nie można przejść obok tego wózka obojętnie. Aby rozłożyć wózek Safari, należy odbezpieczyć blokadę składania i pociągnąć za rączkę ku górze, do całkowitego rozłożenia ramy. Przednie koła zakładamy, wsuwając ich ośki w gniazda. Budkę mocujemy do stelaża, nasuwając jej zaczepy na gniazda po bokach ramy. Wózek Safari posiada składany daszek przeciwsłoneczny, regulowaną dużą budkę, rączkę z regulacją wysokości, zamykane okienko z tyłu budki oraz praktyczną kieszeń na drobiazgi. Na wyposażeniu wózka Safari znajduje się również uchwyt na kubek. Blokada kół skrętnych przyda się na nierównym terenie. Zintegrowany hamulec blokuje jednocześnie oba tylne koła. Skrętne koła przednie ułatwiają manewrowanie wózkiem w zatłoczonych miejscach. Zdejmowana barierka ułatwia wkładanie i wyciąganie dziecka z wózka. Pas krokowy zapinamy na barierkę, aby uniemożliwić wysunięcie się dziecka z wózka. Regulowane pięciopunktowe pasy dają dziecku pełne bezpieczeństwo. Zamykana klapka koszyka ułatwia dostęp do jego zawartości. Safari posiada regulowany podnóżek oraz pokrowiec na nóżki przypinane do stelaża taśmami. Na wyposażeniu znajduje się również wentylowana folia przeciwdeszczowa.
Oparcie wózka jest w pełni regulowane. Aby złożyć wózek, należy nacisnąć przyciski znajdujące się po bokach ramy i złożyć wózek na płask. Blokada składania uniemożliwia przypadkowe rozłożenie się wózka w transporcie.